Hello, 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 witajcie moje gwiezdne przyjaciółki. Witam Was w czytanku. Dzisiaj sobie zobaczymy, czy on się odezwie do końca tygodnia. Najpierw sobie potasujemy karty. O, jak poleciały. Jak poleciały, moje kochane. Najpierw sobie potasujemy karty. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok. Co? Wszystko dobrze? Piszcie w komentarzach, moje drogie. I sobie popatrzymy. Tutaj dla grupki numer 1, dla grupki numer 2 i dla grupki numer 3. Ok. Zobaczymy, co nam wyjdzie, moje drogie. Grupka numer 1 wygląda karta tak. Grupka numer 2 karta wygląda tak. Grupka numer 3 karta wygląda tak. I popatrzmy, moje kochane, w takim razie, co się kryje w grupce numer 1. Zobaczmy, czy on się odezwie. Tak. Wygląda na to, moje kochane, że się odezwie, aczkolwiek albo będzie nieco nerwowo w związku z tym jego odezwaniem, albo będzie w czasie tego kontaktu w jakiś sposób złośliwy albo uszczypliwy. I mam wrażenie, że będzie tym przykrywał swoją emocjonalność. W grupce numer 2 zobaczmy, czy on się odezwie. Myślę, że się odezwie. Myślę, że się odezwie, być może po dłuższym nieodzywaniu się, moje drogie. I tutaj ten kontakt z jego strony będzie takim kontaktem okej, tak? Będzie po prostu miły. W grupce numer 3, czy się odezwie? Tak, odezwie się. Odezwie się może w związku z jakąś podróżą, a może będzie przejazdem gdzieś w pobliżu, albo zaproponuje Ci w związku z tym kontaktem na przykład co? Jakiś wyjazd. O, to by było super, nie? Moje kochane, więc dzisiaj czytanie dla wszystkich grupek spoko. Ja Was zachęcam, żebyście sobie przejrzały inne filmiki tutaj, ponieważ one są bezterminowe w większości.
I jeżeli dotarłyście do tego momentu, to zostawcie w komentarzu wiadomość o... Nie? Dobra, buziaczkuję, ściskam i zapraszam na audycję z pytaniami dzisiaj. Pa!